No to witajcie, mamy to. Garaż jest postawiony. Jest to drugi dzień od montażu, bo właściwie byli tutaj panowie późnym, późnym popołudniem, więc no tylko został garaż złożony. Ja miałem tylko czas, żeby wstępnie go przykotwić, tak na cztery kotwy jak na razie, z, dlatego żeby tam w nocy <laughs> nie odleciał. A tyle pracy przy fundamentach, równaniu terenu i tak dalej w końcu jest. Trochę, trochę ucieka tutaj, nie wiem dokładnie, znaczy no ja też zrobiłem tutaj jakiś mały błędzik, jeśli chodzi o fundament, ale myślę, że nie taki, może jest trochę przesunięty, skoszony, a może uda się to jeszcze jakoś naprostować. Dopiero garaż przyjechał, jest już praktycznie ciemno, jest godzina dwudziesta. Tak późno mi go montowali i muszę przynajmniej w czterech miejscach go zakotwiczyć, z tego powodu, że ma być jutro wiatr i będę w pracy, więc nie będę mógł tego zrobić. A jest obawa, że mogłoby go poderwać, więc chociaż przynajmniej w czterech miejscach kotwami go przyłapię, resztę zrobię jutro. Dobra, mam takie mocniejsze wiertło do stali. Mam nadzieję, że uda się tym bez problemu wywiercić. Byle tylko go nie stępić. Dobrze, powiedzmy, że będzie tu w tym miejscu. O, bez punktowania to będzie ciężko. Ucieka mi to wiertło. Wiertarka już jest stara i zepsuta. To była jedenastka. Dziesiątką do betonu. Zobaczymy, jakikolwiek udar tu jest. Zobaczcie. Wiertarką to muszę sobie. Ach, ludzie. Mam tu taki stary, mam tu taki stary odkurzacz, on nigdy za dobry nie był, ale może na to, co chcę tu zrobić, wystarczy. Po prostu trzeba stąd wyciągnąć trochę tego urobku.
No dobra, próbujemy. No, to jest chyba minimum, żeby tu wbić. Myślę, że to będzie całe. Pierwszy raz spróbujemy. No. Nie wyjdzie, to następny się zrobi inaczej. No dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już taki solidny zapór, ale wiecie, że jestem dobry w ukręcaniu śrub. Pokazuję, z jaką siłą tutaj dokręcać, czy nie? trzydzieści niutonometrów. Hmm. czterdzieści jest najmniej. Dobra. Będzie czterdzieści. Jest. Jest czterdzieści. Miałem tak cyka na początku trochę, jakby już doszedł do końca, ale to nie jest prawda. Lecimy dalej. Dobra. I przykręcamy.
No, to jest taki większy już opór. Myślę, że to będzie tyle. Może jeszcze z pół ruchu. Dobra, jest ok. No dobrze, teraz dalej, jeśli chodzi o oświetlenie, to wykorzystam sobie świetlówki LEDowe bez opraw. Na razie przynajmniej, znaczy, wiecie, przynajmniej tak nie są te oprawy jakieś niezbędne w miejscach, gdzie jest jakieś tam duże zapylenie, czy znaczy, gdzie nie ma tego zapylenia albo nie ma dużej wilgotności. Tak naprawdę sama ta świetlówka nie jest jakaś tam nieszczelna, więc tu się nic nie stanie, tylko kwestia bezpieczeństwa, żeby nam tutaj na styki nie dostało się nic mokrego, nie ściekała nam woda. Tutaj dorobiłem sobie tutaj takie uchwyty, to są rurki, to znaczy to są uchwyty od sztur, rurek elektroinstalacyjnych, takich sztywnych, dwudziestki piątki idealnie pasują, żeby zapiąć sobie świetlówkę LEDową. To mi na sam początek wystarczy. Wybieram, wybrałem świetlówkę nie standardową, taką chyba najbardziej standardową sto dwadzieścia, tylko sto pięćdziesiąt. W tym przypadku ma ona dwadzieścia cztery waty. Jest to świetlówka o takiej podwyższonej dość wydajności, bo z, tej, z tych dwudziestu czterech watów możemy osiągnąć ym, przeszło trzy tysiące lumenów, więc to jest sporo, dużo. Jakieś tam oprawy, które, które są oprawami gotowymi, LEDowymi, załóżmy trzydziestosześciowatowe, mają podobny strumień. Taka świetlówka mi kosztowała niedużo, dwadzieścia kilka złotych, więc będzie to na sam początek takie budżetowe, budżetowe oświetlenie. Zobaczymy, może później zmienię na jakieś oprawy. Na razie musi to wystarczyć. Będziemy to podłączać też bardzo budżetowo. No i przez takie zwykłe kostki, nie będę tutaj stosował żadnej oprawki. Kostki te elektryczne obcinamy z izolacji troszeczkę krótko, zapinamy jedną stronę na bolcu od mocowania świetlówki, z drugiej strony przewód i to wszystko nam wystarczy. Ścinamy tutaj troszeczkę tej izolacji, może nie całkowicie, ale nieco ścinamy, żeby głębiej nam tutaj no, ten styk złapał, żeby nie opierało się na tej izolacji, bo później może być słabo to dokręcone. Na świetlówce jest zawsze opisane, z której strony jest podłączenie. Input w tym, w tym momencie to jest wejście. Tutaj wprowadzamy zasilanie. Wystarczy to nałożyć. Co trzeba kostkę rozkręcić. Nałożyć to na Końcówkę świetlówki dokręcamy jakoś tam za mocno, wystarczy. Wiecie, nie powtarzajcie tego, bo no jest jakby się jakaś wilgoć zgromadziła albo ktoś by się dotknął, jest to niebezpieczne. Powinno się to stosować przez normalną, tradycyjną oprawę hermetyczną w garażu, więc lepiej tak sobie zastosować. Tutaj już pierwsze połączenie jakby mamy przygotowane. Robimy sobie to samo z drugą. Mamy przewodzik. Tutaj jest trzy razy półtora, znaczy dwa razy półtora, przepraszam. Półtora milimetra kwadrat się stosuje głównie właśnie do oświetlenia, chociaż przy, przy dzisiejszych L E D-ach nie ma potrzeby aż stosowania takiej grubej izolacji, bo taka świetlówka ma tylko dwadzieścia cztery waty mocy. No i teraz podłączamy sobie pod tą świetlówkę. Tutaj nie widzę oznaczenia L N. Jeśli takie by były, tutaj akurat nie ma tu jakiegoś większego znaczenia, ale jeśli by było takie oznaczenie, to L to jest fazowy i oznacza się zawsze kolorem brązowym. N K jest to zero i jest zawsze niebieskie. Powinno się stosować tą zasadę. Że nie jest, nie ma tragedii. Trzeba też pamiętać, że świetlówka LEDowa nie świeci tak zupełnie dookoła, bo ona ma w środku pasek LEDowy, więc kąt świecenia jest zupełnie inny niż w tradycyjnej świetlówce. No dobrze, oświetlenie jako tako jest zrobione. Yy, powiem Wam tak, na pewno te dwie świetlówki dwadzieścia cztery to jest tu za mało. Może na filmie nie wydaje się, ale w rzeczywistości jest tutaj ciemno. Przynajmniej jeszcze myślę, że dwie to, to tak minimum i jakiś nad blatem roboczym, który tutaj będzie, to spokojnie by się przydało. Nawet nie wiem, czy nie trzy, bo jedną bym tutaj na tej części, która na pewno otwiera się ta brama na suwnicy, ale pasowałoby, że po zamknięciu jakieś też tutaj doświetlenie trochę było. No najważniejsze dla mnie to będzie ta część tutaj, ten kącik taki, no bo tutaj planuję, żeby zrobić coś, jakiś, jakiś po prostu blat roboczy. Niewie-, niewiele widzicie na, na tym filmie tutaj, no bo puste ściany. Instalacja na razie jest tak przywiązana, po prostu tylko przewód jest puszczony i to później będzie w peszlu w jakiś tam sposób zabezpieczone. Oprawki to myślę, że jednak te, bo tutaj obawiam się, że jednak mocno będzie się skraplało na, z tej blachy, yy, więc zrobię po prostu na hermetycznych oprawkach. Nie kosztuje to dużo, a jednak to jest jakieś tam bezpieczeństwo.
No i tak, no, światło mi było potrzebne, żebym do końca mógł ten garaż zakotwiczyć i zrobić kolejne kotwy, bo jest tylko na czterech. No i zacząć coś robić z, tym, z tą podłogą, no bo na ziemi tutaj tak być nie może.